To po pierwsze, bo to jest podstawowa rzecz. Jeżeli nie będzie pieniędzy, to musimy znaleźć rozwiązanie. Proszę Państwa, obietnice... O, to jest pomysł. Proszę Państwa, na moje szczęście pensji nie dostaję w Urzędzie Miasta, tylko w prywatnej firmie, w której pracuję. Dziękuję bardzo. A sesja w tej sprawie tak naprawdę sesja w tej sprawie będzie dopiero w styczniu czy w lutym. Ja nie wiem jeszcze, jaki będzie harmonogram. Naprawdę pan myśli, że to się w ten sposób rozgrywa?
Słuchajcie, bardzo proszę, byśmy jednak uznali, że rozmawiać jest warto. To jest obrażanie się jednych na drugich, nie prowadzi nigdy do niczego.
Państwa, chciałem w imieniu klubu Platformy obiecać Państwu, że zrobimy wcześniej sesję nadzwyczajną i tą sprawę będziemy poruszali. Mam nadzieję, że na tej sesji wyjaśnimy wszystkie swoje sprawy i że MDK pozostaną w Krakowie. Dziękuję bardzo.
Brawo! Wreszcie słyszę głos rozsądny. Wreszcie. Teraz brawo. Jeżeli jest taki głos, brawo. Brawo. Trzymamy was za słowo! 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 I w ten sposób, proszę Państwa, jeżeli wszyscy radni, i to nie jest polityka, że ktoś należy do partii, a jest radnym, to jest waszym, przez was wybrany. I tu rzecz chodzi, czy radny Platformy, czy radny PiSu, czy jeszcze z innego ugrupowania, to nie jest polityka. To jest coś wspaniałego.
I walczyć o to, żeby nie zamykano nam domów kultury i szkół. Przestańmy rozmawiać z politykami, tylko o są wszystkie te decyzje podejmowane. Walczmy z nimi.
Oczywiście sprawą polityki, czy pieniądze przeznacza się na edukację, na szkoły, na domy kultury, czy przeznacza się je na inwestycje. To też jest polityka. Natomiast chciałbym Państwu powiedzieć jasno i wyraźnie jedno. Widzę tutaj taki plakat: nie podcinajcie nam skrzydeł. To nie jest tylko kwestia podcinania skrzydeł wam. To jest kwestia podcinania korzeni. Bo jeżeli rezygnuje się z nauczania historii w szkołach, jeżeli likwiduje się Młodzieżowe Domy Kultury, to to jest podcinanie korzeni naszego społeczeństwa. To jest polityka antyspołeczna.
My, proszę Państwa, się z tą polityką nie zgadzamy. Nie zgadzamy się z nią zarówno w Sejmie, jak i w Radzie Miasta Krakowa, w której miałem zaszczyt zasiadać do niedawna. Teraz jestem Państwa posłem, bo to tutaj w Krakowie Państwo mnie wybraliście. I mogę Państwu zagwarantować, i chciałbym to jasno i wyraźnie powiedzieć, będziemy przeciwni wszelkim takim działaniom. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że sytuacja finansowa miasta jest trudna i na tą sytuację bez wątpienia wpłynęła również i sytuacja, która jest w ogóle w Polsce. Natomiast trzeba powiedzieć wyraźnie, są inwestycje, które prezydent rozpoczął i które powinny zostać dokończone, ale jeżeli są problemy z pieniędzmi, to nie zaczynajmy nowych. To zastanówmy się, ile pieniędzy wydajemy na kulturę w tym znaczeniu, że wydajemy na festiwale i inne imprezy, a ile powinniśmy wydać na kształcenie, na rozwój kulturalny dzieci w Krakowie. I to trzeba zrównoważyć.
Nie, no myślę, że to było doświadczenie raczej pokazujące może nawet brak odpowiedzialności. Jest potwierdzeniem tego, że tu chodzi o interesy nauczycieli.
A to tak nie jest jakoś tak szkoda jednak.
Zależy od tego.
Dobrze. Czy nie jest jednak szkoda tak tych dzieciaków, bo one jednak przyszły, bo my rozmawiałyśmy z tymi dziećmi i oni naprawdę, gdyby nie te MDK, to może by po prostu wylądowali gdzieś indziej pod łódką.
No szkoda że marzły.
Ja wiem.
Ale przecież dla nich się nic nie zmieni. Zdecydowana, myślę, że w granicach 80% to będzie zależało od tego, jak dalece te osoby, które będą odpowiedzialne za te Młodzieżowe Domy Kultury i czy to nadal będą ci sami dyrektorzy, no, jak zechcą to zorganizować, ale zdecydowana większość tych zajęć może spokojnie pozostać. A to spotkanie no, jest dla mnie dowodem tego, że po pierwsze bardzo niewiele osób przyszło, nie wiem, czy Państwo to zauważyli. Jak na ten szum informacyjny, jak na to, że było rozdawane to w kościele, ulotki były rozdawane z prośbą o przyjście w kościołach, w parafiach, no to powiem szczerze, że zainteresowanie dość skromne. Bo zaledwie paręnaście osób. No ale nie dziwię się, nie mamy społeczeństwa obywatelskiego, nie ma tej gotowości do manifestowania w słusznej sprawie, bo tym ludziom się wydaje, że to jest słuszna sprawa, im się wydaje, że bronią Młodzieżowych Domów Kultury. W rzeczywistości przyszli po to, żeby przyszli przyprowadzeni przez swoich nauczycieli z głęboką wiarą w to, że okropna Anna Okońska-Walkowicz likwiduje im miejsca, gdzie mogą swobodnie spędzać czas. To niewiele ma wspólnego z prawdą. Zatem no, ciekawe doświadczenie, które dowodzi tego, że tylko garstka jest tak naprawdę zainteresowana czymkolwiek. Także no, cóż mogę powiedzieć, no mnie jest przykro, że te dzieci marzły, bo tam widziałam takie malutkie dzieci, te aniołki tylko dmuchnąć skrzydła nimi podcinać. Trochę mi było żal, że marzły, że coś je tutaj przyprowadziła, one nie bardzo krzyczą, nie bardzo wiedzą, o co chodzi. Bardzo mnie ucieszyła ta młodzież, która była taka wzburzona i ofiarna. No, bardzo jest obiecujące, szkoda tylko, że tak marzły.
Ma Pani wrażenie na powodzenie tej reformy?
Ja myślę, znaczy ja sądzę, że tak, że tak jakby poszerza się chyba wiedza społeczna na ten temat. Dzięki mediom coraz częściej pojawiają się pewne konkretne informacje związane z tą reorganizacją. Zatem myślę, że z czasem atmosfera, kiedy te emocje opadną i kiedy dyrektorzy zechcą podjąć ze mną dalsze rozmowy, to wypracujemy dobrą, wspólnie dobrą koncepcję. Być może ona zostanie przyjęta przez Radę.
Czy mają Państwo już teraz jakieś propozycje dla dyrektorów przygotowane?
Ja tę propozycję mam od początku.
Gdyby chcieli rozmawiać z Państwem.
Nie no, to ja mam od początku. To są pracownicy, proszę pamiętać, że to są pracownicy samorządu. Oni nie chcą rozmawiać, oni muszą rozmawiać. To jest przecież to my wypłacamy, to samorząd wypłaca, to gmina wypłaca ich pensję.
No tak.
Znaczy to są nasi pracownicy. W związku z tym oni te rozmowy podejmować, czy chcą, czy nie chcą, no powinni. Natomiast póki co no, nie bardzo się spisali, można powiedzieć, bo pomimo, że ja dwukrotnie już spotkałam się z każdym z nich, przedstawiając konkretne propozycje, w zasadzie twierdzą, że pozostają przy swoim, czyli nie widzą możliwości żadnych reformatorskich działań, żadnej zmiany. Myślą co najwyżej o oszczędnościach. Ja w te oszczędności nie wierzę, skoro do tej pory w kierowanych przez nich placówkach utrzymywali na 270, powtarzam ciągle te szokujące mnie liczby, na 270 pracowników pedagogicznych, 201 etatów administracyjno-obsługowych. Zatem no nie dowierzam, że w obecnie funkcjonującej strukturze mogliby zrobić jakieś znaczne oszczędności, że będą bardziej racjonalizować koszty. Zatem według mnie niezbędna jest zmiana struktury.
Skoro są to Państwa pracownicy, Państwo macie w konkretny sposób ukierunkowane co do nich oczekiwania, a oni nie widzą szans na to, żeby to wprowadzić w życie. Czy nie wykluczają Państwo zmiany tych pracowników?
No nie jest to łatwe, a poza tym nie chciała, znaczy mnie taka myśl nie przychodzi do głowy, bo jestem daleka od wszelkich działań o charakterze rewanżu. Natomiast myślę, że no to jest praca u podstaw, no, po prostu uczenie gospodarności, uczenie obywatelskości, uczenie czym są publiczne pieniądze. No i będę w tym kierunku pracować.
Czyli rozmowa, rozmowa i jeszcze raz rozmowa.
Będę w tym kierunku pracować.
Dziękuję bardzo.